ósmego października dwa tysiące jedenastego roku, czternasta dwadzieścia dwa. Maryja Panna. Grzech obojętności wobec mojego Syna jest powszechny. Orędzie otrzymane podczas prywatnego objawienia Matki Najświętszej, które trwało trzydzieści minut. Moje dziecko, tak wiele dusz będzie przeznaczonych na wieczne wygnanie, jeśli nie powrócą do mojego drogiego Syna. Mój syn bardzo cierpi z bólu, gdy widzi, jak te dzieci skaczą z jednej złej ścieżki na inną. Grzech obojętności wobec mojego syna jest powszechny i tak wielu, którzy wiedzą o jego istnieniu, nadal wybiera poprzez swoją wolną wolę wyrzeczenie się go. Teraz jest czas, gdy zrozumieją, co ich oczekuje, jeśli nie okażą skruchy podczas oświecenia sumień, którego wkrótce doświadczą. Wy, którzy kochacie mojego syna, weźcie jego krzyż i pomóżcie mu sprowadzić te dusze, za którymi tęskni, aby on trzymał je w swoich najdroższych, kochających ramionach. Tak wiele z was, dzieci, które tak naprawdę nie znacie mojego syna, musi zrozumieć delikatną czułość jego serca. On ma tak wiele miłości dla was wszystkich, że gdybyście zobaczyli jego cierpienie z powodu odrzucenia, padlibyście na ziemię, płacząc i błagając o przebaczenie grzechów ludzkości. Proszę, wzywam was do intensywnej modlitwy o tak upragnione przez mojego syna nawrócenie podczas ostrzeżenia. Wasza Matka Najświętsza, Królowa całej ludzkości.